Witam w kolejnym poradniku dotyczącym pluginów. W tym filmie przedstawię Wam bardzo już was, od, od Was upragniony plugin PlayerList. Pozwala on stworzyć kolorowy tabulator, czyli taki, taką kolorową listę graczy, dzięki czemu po prostu bardzo łatwo odróżnić admina od gracza. No i inne rangi też. Ściągacie plugin z Bukkita, podam Wam oczywiście stronę i tutaj też będzie do pobrania. Czyli już jeżeli ściągnęliście, przechodzicie do swojego folderu serwera, wtedy w plugins i ja już go przerzuciłem, nawet nie trzeba się męczyć, jest tutaj. To włączacie serwer, ja już ubiegłem to i już jestem na serwerze swoim. No jak na razie widać, ja już mam oczywiście skonfigurowane, więc już widać kolory, ale pokażę Wam, jak to skonfigurować. Wchodzicie w, tutaj w plugins i w katalog pluginu PlayerList. Akurat tutaj. Macie tutaj taki jeden plik config, który otwieracie za pomocą Notepad plus plus. Jak większość plugin, plików pluginowych takich otwieracie Notepad, Notepadem. Chyba nie ma, nie ma takich plików, których nie można byłoby otworzyć tym Notepadem, to takich do skonfigurowania danego pluginu. Hmm. Dobra, włączę jeszcze raz, to być może włączy się. No nie ukrywam, laguje mi troszeczkę z tym. No i nic nie zrobię. No. Za chwilę wracam. Ok, się włączyło. Na początku będziecie mieli tutaj po angielsku zmienione, ale ja zmieniłem na taką deskryp-, deskrypcję. Jeżeli wpiszecie list, tak jak ja wpiszę list, to oczywiście wyskoczy. Na serwerze jest jeden gracz, właściciel jeden, blok dwanaście. Niestety nie udało mi się skonfigurować tak tego, żeby było to kolorowe. No, ciężko jest po prostu bardzo i mm, przynajmniej widać po prostu te rangi tam y, na tabulatorze.
Tutaj mamy parę y, do konfiguracji. No tutaj możecie to sobie zmienić. Przykładowo change, y, show the same line, to oczywiście wyświetlanie w tej samej linii. No tu jest dla nas najważniejsza część, czyli z rangami. No, tutaj właściciel, kolor, ustawiamy sobie kolor. Każdy ma F, dlatego widzicie, no, dlaczego tam mam ym, taką rzecz, że mam kolor biały. No przykładowo ja ustawiam cztery, tam też może być cztery na tabulatorze. Head admin być może będzie miał sześć, admin będzie miał y, E. Możecie też stawiać litery i liczby, wiadomo jak y, te kolory uniwersalne w Minecrafcie. Moderatorzy mogą mieć dwa, no V I P-owie powiedzmy pięć. Tutaj właśnie występuje taka część jedna. D gracz, D, no tam D inne, bo będziecie mieć, będziecie mieć support i takie inne, więc ym, nie wiem aktualnie, do czego to jest i być może to być do jakichś kolorów, lecz no chyba to nie zmienia niczego, więc to można po prostu chyba usunąć i tylko dodać do V I P. Więc y, dodam tylko do V I P-a. Oczywiście cofacie. V I P, dwukropek, ym, apostrof. Robimy, jest ich kolor, y, tutaj powinien być ich kolor y, na tabulatorze widziany, czyli na play, podręcznej liście graczy. Ustawiamy mu ten sam, bo po co ma mieć inny. To zostawiamy w spokoju i gracze mogą mieć na przykład E. Chociaż nie, E już ustawiamy. No to będą mieli B. Tam będą mieli ustawiony B, no to może zapiszemy to już. Teraz robimy reload, bo chyba nie ma konfiguracji tego list reload, zobaczymy. No, przeładowało oczywiście. Teraz zobaczymy list. Zobaczymy, jak się uda. No i widzicie, udało się skonfigurować tutaj kolor. No nie wiem, być może da się dodać jakąś konfigurację dodatkową do tego, by było widać na przykład blok dwanaście tutaj na, nie wiem, na jakś na szaro, czy na inny kolor, ale bynajmniej widać te tutaj właściciel, no i będzie widać też graczy, no i inne rangi, na przykład dam sobie V I P-a. jedenaście V I P, no pięć S, żeby nie było za długo. No, list. Bynajmniej nie potrzeba po prostu e, żadnych permisji do tego. No, zazwyczaj nie potrzeba, ale no, może się coś zbugować, że będzie pisać no permission. Więc trzeba raczej moim zdaniem dodać permisję z Essentials, no, żeby każdy mógł widzieć. Ten plugin też pokrywa tą funkcję Essentials, no, na lepszą swoją funkcję i Zaraz zobaczymy, czy mam admin, właściciel. No jest właściciel. To wydaje mi się, że o, powiedziałem już wszystko o tym pluginie. Zapraszam do komentowania, subskrybowania mnie i zapraszam do oglądania kolejnych filmów z serii ulepszenia serwerów. Cześć!